Pasja, determinacja oraz żelazny charakter. Juan Jose Mendez udowodnił wszystkim, że jedyną przeszkodą stojącą na drodze ku realizacji marzeń jesteśmy my sami. My i nasza wyobraźnia. Po takim ciosie niewielu zdołałoby się podnieść. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku kariera dwudziestoośmioletniego kolarza z Barcelony została brutalnie przerwana. W wypadku drogowym, w którym uczestniczyło siedem osób, tylko pasażer motocykla odniósł poważne obrażenia. Juan Jose Mendez rozpoczynał właśnie najważniejszy wyścig w swoim życiu. W szpitalu bardzo długo walczono o przywrócenie Juana do życia. czterdzieści osiem litrów przetoczonej krwi oraz trzydzieści minut reanimacji przyniosły rezultaty. Żył. Kolejne trzy tygodnie spędził utrzymywany w stanie śpiączki farmakologicznej. Kiedy się wybudził, nie zauważył braku ręki i nogi, nadal odczuwając ból fantomowy. Wiadomość o amputacji spadła na niego jak wyrok.
His opponent in this particular pursuit.
Pomimo tragedii Juan Jose Mendez się nie poddał. Każdego dnia uczył się poruszać na nowo, a początkowo ponad sto kilogramów wagi nie ułatwiało mu zadania.
Two-year-old on screen.
Swojemu przyjacielowi Bernardowi zawdzięcza powrót do kolarstwa. Wielką motywacją były dla niego także Igrzyska Paraolimpijskie, które oglądał leżąc w szpitalu po wypadku.
So underway with Juan Jose Mendez Fernandez starting at the top of the track.
W swoim dorobku Juan ma wiele sukcesów, które osiągał na imprezach rangi międzynarodowej.
Sydney here, Carlo Massini on the near side. Broadcast.
Posiada również trzy medale wywalczone na Igrzyskach Paraolimpijskich. Pomimo pięćdziesięciu dwóch lat na karku, nadal startuje w zawodach i ciężko trenuje.